Chodź, chodźcie szybko, znalazłem coś. Zobaczcie, co tutaj jest. To koszyk wielkanocny, wow! Ile tu rzeczy. I jeszcze, czekaj, czekaj, tam są lampki. Zajączek przyniósł mi naprawdę duży koszyk z prezentami. A takie rzeczy w koszyku wielkanocnym możesz mieć i ty. Wpadaj na mój sklep smileslow.pl, bo Wielkanoc już zaraz. Patty, tylko uważaj na mój telewizor. On kosztował 10 tysięcy, żebyś tylko nie zepsuła.
No dobra, przecież nic nie zrobię.
Ja idę do kuchni sobie wziąć coś do jedzenia, żebyśmy mieli coś z lodówki do
Mhm, okej. A co to masz tutaj na stole?
Co? Co na stole? Ej, zostaw mój na stole, to jest mój telefon!
Co to takiego jest?
Zostaw go, zostaw go, żebyś tylko nie dzwoniła do nikogo.
Wow!
Patty, zostaw mój telefon, co ty mi grzebiesz?
A to jest twój telefon? Od kiedy ty masz taki telefon?
Taki telefon jest bardzo duży, kupiłem ostatnio za 5000, tylko nie mów nikomu.
Wow!
Ej, zaraz, zaraz, czekaj, czekaj, ktoś dzwoni. Co jest? Ej, czemu tu dzwoni jakiś Jhon Pork?
Kto do ciebie dzwoni? Nie wiedziałam, że ty masz takich znajomych.
Zaraz, zaraz. Ej, nie mam, to nie jest mój znajomy. Podawałaś komuś numer?
No ja przecież nic nie robiłam, nie dotykałam nawet tego, to nie ja.
Patty? Patty, podawałaś komuś mój numer?
Nie, to nie ja.
Ej, ale to ja widzów takich, ej, ja widzów takich nie mam. <laughs> Ej, to żaden, to mój widz nie jest, to jakiś Jhon Pork, czemu on wygląda jak jakaś świnka? Ej, dobra, ten gościu mi się z kimś źle kojarzy. On się jeszcze uśmiecha, o, jak fajnie, nie? Się uśmiecha jeszcze, nie, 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 nie. Dobra, wiecie co? Nie, nie odbieramy. Ha, anuluję, decydent, bum! Okej, dobra, jest, odrzuciłem po prostu. Ej, przestało dzwonić, ale dalej się wyświetla. Okej, czyli teraz jakby nie ma dźwięku, ale to dalej się wyświetla. Ej, bardzo dziwne, czemu to nie znika z ekranu?
Ej, zawiesiło ci się coś w telefonie.
Ej, zawiesiło się. Patrzcie, nie mogę wyłączyć zdjęcia w ogóle. LOL!
<gasps>
Zawiesiło się, ale dźwięku jakby już nie ma. Dobra, dziwne. To wiesz co? Chodź, mam tableta. Patrz, tutaj mam tablet, mam coś jeszcze lepszego.
Tablet też masz? Skąd ty masz takie rzeczy?
<laughs> Kupiłem sobie.
I cię stać na takie coś?
Tak, kupiłem sobie ostatnio, dużo zarobiłem, wiesz.
Daj pograć, pokaż trochę.
No, to ci pokażę. Chodź tutaj, patrz, tak się włącza go. Ej, zaraz, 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 co jest? On też dzwoni do mojego tableta! <gasps> O, też mamy odbierz, anuluj.
Majstro, to jest bardzo dziwne.
Ej,
To musi być twój kolega, bo inaczej on by nie dzwonił.
ej, ale jak to jest możliwe? Dzwoni też, ej, dzwonił mi na telefon, teraz dzwoni mi na tableta? Czy muszę odrzucić? Uwaga, odrzucam, odrzucam, puk, o to odrzuciłem. Dobra, nie dzwoni, ale dalej jest, czekaj, co jest? Czemu jest tu grafika w ogóle na tym cały czas, ej? Normalnie jest grafika, ej, patrzcie, dzwoni i dobra, wiesz co? Poglądamy sobie telewizor, pooglądajmy.
Dobra, to pooglądajmy TV.
Tak, pooglądajmy sobie telewizor, ja włączę sobie telewizor po prostu.
Skoro taki drogi telewizor, to musi fajnie grać na pewno.
Czekaj, bliżej do ciebie się usiądę, no i sobie poglądajmy telewizor. Czekaj, gdzie jest pilot? Mój pilot zniknął. Czekaj, on gdzieś powinien być. Czekaj, poszukam pilota. Tutaj nie ma. Ej, gdzie jest mój pilot? Gdzie ja go postawiłem? Czekaj, weź Patrycja, zobacz, czy coś się wyświetla tam. Jakiś pilot jest. Tutaj zobaczę, tutaj jeszcze w tym.
Szukam pilota.
Nie, tutaj też nie mam, tutaj też nie mam. Ej, nie mam nigdzie pilota. Gdzie jest pilot? Może tutaj będzie pilot? Nie, tu mam latarkę. O, latarka może się przyda. No mam latarkę zawsze.
Ej, co to jest?
Co jest grane? Co, gdzie?
Coś jest w telewizorze.
Co jest? Ej, zaraz! Jak on się wyświetlił na telewizorze? Jak on dzwoni na telewizorze? On już dzwoni na telefon, dzwoni na tableta i teraz dzwoni na telewizor?
What?
Majsa, on się dobija do ciebie przez wszystkie urządzenia.
Ale jak on może dzwonić? Przecież telewizor to nie jest telefon.
No ale widzisz, on chce zwrócić uwagę twoją, żebyś odebrał może.
Ale jak on dzwoni? Przecież mój telewizor nie...
Weź go rozłącz go na TV.
Dobra, rozłączamy, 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 klikam, klikam.
<laughs> Jak to się robi?
Dead silence, dead silence, dead silence, klikam. Rozłącz, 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 rozłącz. Okej, klikam cały czas. Klikam, rozłącz. Pu, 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 ale on dalej się pokazuje w ogóle. Ej, dobra, to jest dziwne. Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę. Kto kliknie łapeczkę, żebyśmy kliknęli tą dead silence, czyli tutaj, żeby go wyłączyć. Klikajcie teraz razem ze mną. 3, 2, 1, teraz wszyscy! Pu, pu, łapeczka, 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 łapeczka. I co jest? Nic się nie... Ej, on dalej jest. Ale jak to możliwe, że on dzwoni na telefon, na tablet i na telewizor? Wiesz co? Ja od niego nie odbiorę, na pewno nie. Nie odbiorę od niego. Chodźmy na komputer.
No jak chcesz.
Ja nie będę odbierał od jakiegoś człowieka, który jest w postaci świnki.
No ty decydujesz, to twoje urządzenia. Też bym nie odebrała.
Nie, nie. Nie będę. Chodźmy teraz, patrzcie, tu jest mój komputer i sobie pogramy w Minecrafta. Pogramy sobie w różne rzeczy. Chodź, Patty.
Dawaj, dawaj, gramy!
Patrz, tu możemy sobie pograć.
Pokaż, pokaż.
Mamy w ogóle monitorcu. Patrz, nawet tutaj nawilżacz mam, widzisz? Nawilża mi powietrze. Patrz, <laughs> jaki fajny.
No właśnie czuję, że tak fajnie się oddycha.
No i możemy sobie tutaj pograć elegancko. Dobra, wezmę sobie, kliknę tu, okej, pyk. Dobra, zaraz się uruchomi, zobaczcie, taki mam elegancki sprzęciur. I tu sobie zagramy. Dobra, co chcesz pograć w Minecrafta? Bo mam tutaj poprawię Minecrafta, tu jest koń.
Ja wolę Roblox, ale w Minecrafta też lubię.
Ej, zaraz, zaraz, co? Co się stało? Czemu on... A, jak on się pojawił na moim monitorze?
Majsa, to chodzi za nami normalnie, wszędzie gdzie my jesteśmy to się wyświetla.
Ej, on dzwoni nawet na moim komputerze, serio? Nie no, jak on to robi? Jak on zadzwoni do mnie na telewizor, na tablet i na komputer teraz? Normalnie dzwoni, czekaj, odrzucę go, odrzucę go. Pu! Dobra, odrzuciłem go, dobra. Już nie dzwoni. Ale dalej grafika jest. Dobra, to se...
I teraz nie możemy zagrać przez niego.
A mam drugi monitor. Zagramy sobie na drugim monitorze. O tutaj.
No to dawaj.
Dobra, no to gramy sobie na drugim monitorze. Dobra, wezmę sobie tak, okej, pyk. I zaraz!
To jest!
No jak to możliwe? Ej, no jak on się pojawił na drugim monitorze?
Nie no, to jest jakieś dziwne, naprawdę.
Ej, dobra, czekaj, muszę go odrzucić, jeszcze raz. Odrzucam go, dobra, odrzuciłem, okej, jest połączenie odrzucone. Ej, on do mnie dzwoni na dwóch monitorach, jak on to możliwe, że on się pojawia normalnie na monitorze? Dobra, został nam ostatni monitor. Tutaj, pogramy sobie teraz.
Dobra, to jest Minecraft, dawaj, gramy.
Tak, gramy tutaj, okej, będę szedł komieniem i pozbiera...
Nie no, serio, to już przesada jest.
No nie, no znowu dzwoni! Dobra, ej, wkurzyłem się, musimy... Nie, nie, ale ja nie będę do niego odbierał, nie, nie odbiorę, nie, ja nie mogę tego odebrać.
Nie odbieraj.
Dobra, rozłączam to, rozłączam, bum! Okej, rozłączyłem, wszystko klikam, ale ta grafika nie znika, patrzcie, słyszę taki dźwięk rozłączenia, ale to dalej jest, patrzcie, on mi na komputerze wszędzie dzwoni. Dobra, wiesz co? Chodźmy, pogramy, wezmę sobie telefon i pogramy sobie na moim telefonie w pokoju. Ja jeszcze mam taki telefon tutaj w szafie. Chyba go tutaj mam, w tej szafce. Ups, nie, tu nie ma telefonu!
Majsa, co ty tutaj masz?
Nic nie było, nic nie było.
Ja nic nie widziałam, nie patrzę.
Nic nie widziałeś, tu nic nie było. Nikt nic nie widział, dobra.
Ja nic nie wiem.
Wy też nie widzieliście, okej. Nic tu nie było, po prostu ja pomyliłem szafki, tak? Pomyliłem.
Tak, tak, pomyliłeś szafki, masz rację. Dobra, szukaj tego telefonu.
Okej, szukam, szukam. Gdzieś już tutaj telefon? Nie, tutaj nie ma, gdzie on jest tutaj? O, tutaj jest telefon, dobra, mamy telefon, zobaczcie. Miałem w szafce telefon jeszcze tak jakiś swój I zobaczcie, tutaj właśnie mamy telefon, na którym możemy se pograć. Na moim telefonie on tu nie dzwoni, zobaczcie, nie ma go. Na tym telefonie nic się nie wyświetla.
Ale fajny ten telefon.
Dobra, chodź sobie na łóżko i tutaj sobie pogramy na łóżku. To wybierzmy sobie jakąś gierkę. Zaraz, zaraz. <gasps> On też dzwoni na mój telefon! Ej, normalnie dzwoni na mój telefon. Co jest?
Nie możemy się go pozbyć, Smajsu, chyba musisz odebrać.
On dzwoni na każdy telefon, tablet, komputer, telewizor. On wszędzie dzwoni. On ma wszędzie moje numery. Dobra, wiecie co? Wkurzyłem się. Teraz odbieramy. Teraz od niego odbieramy. Czekaj, ja ustawię kamerkę i od niego odbieramy. Uwaga, klikam teraz accept. 3, 2, 1 i pyk!
No wreszcie odebrałeś. Dzień dobry. A, jak ja jestem głodny. Słuchaj, ja dzwonię do ciebie, bo chciałbym przyjść do ciebie właśnie na kolację. Zaprosisz mnie? Mogę wejść? Proszę.
Że co? Nie, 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 żadną kolację. Żadna jej kolacji tutaj nie będzie. Patty, on chce przyjść do nas na kolację.
Nie, ja nie chcę, żeby on do nas przyszedł.
Ale zaraz, zaraz. Ej, zrobiło się ciemno. Na dworze jest noc. Ej, czemu tak szybko? To już jest godzina 20? Ej, mamy księżyc.
To już tak wleciało?
Ej, dobra, zrobiło się ciemno.
Kiedy?
I normalnie dzwoni do nas Jhon Pork. Ej, ja mu powiem, że nigdzie nie przychodzę. Dobra, wiecie co? Czekajcie. Ej, ty, przepraszam, <laughs> proszę pana świnko. Proszę do nas nie przychodzić.
Przepana, przepana.
Żadnej, nie przychodzić, my nie mamy jedzenia. Skończyła nam się lodówka pusta. Do widzenia.
Co? Jak to nie ma? Nie ma jedzenia dla mnie? No nie, no tak być nie może. Ja przyjdę, za minutę będę. Już idę i...
Nie, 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 żadna kolacja, nie przychodź tutaj, rozłączam się! Rozłączyłem się. Dobra, teraz to wyrzucam, wyrzucam ten telefon, wyrzucam go, wyrzucam go, dobra, przestał dzwonić.
Ja go nie chcę.
Okej, nie chcę, nie chcę. On chce do nas przyjść na jakąś kolację, co? Nie, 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 dobra, ej,
Kolację to my możemy sobie sami zrobić i zjeść, ale nie z nim, z jakąś świnką.
musimy tu się rozglądać, okej, musimy się rozglądać, rozglądaj się, rozglądaj się. Musimy zobaczyć, czy on tutaj, on chce tu przyjść w ogóle. Musimy zobaczyć, czy on tutaj nikogo nie ma. Patrzymy, rozglądamy się dookoła, czy tu właśnie nie będzie. Dobra, nikogo na razie nie widzę, nikt tu nie idzie, rozglądamy się, dobra, bądźmy ostrożnie, dlatego, że on chce do nas przyjść, Jhon Pork, ale dlaczego? My nie mamy nic na śniadanie, nie mamy nic normalnie na kolację.
Na śniadanie, na kolację chyba.
Ale czekaj, w lodówce mam trochę, ej, może on czuje tego kurczaka. Teraz wiesz co?
Myślisz, że wyczuł?
Może weźmy, załóżmy kamery. Ej, mam pomysł. Wezmę kamery i założymy kamery. Jak on będzie chciał do nas pójść do lodówki, to weźmiemy i będziemy widzieć go. O, tutaj za biurkiem mam swoją skrzynkę. Ej, on w ogóle dalej dzwoni. Dalej on dzwoni na wszystkich monitorach, czego on chce. Dobra, ale tutaj, patrzcie to! Ile rzeczy mam! Hity na Wielkanoc! Na moim sklepie Smile Slow Team! Wpadajcie sprawdzać fajne lampki, które się pojawiły i czekają na was! Gdzie możecie mieć własną swoją lampkę, która świeci w różnych kolorach. Możemy sobie zapalić, zobaczcie, takie właśnie lampeczki są, elegancko świecą, sprawdźcie. I do tego mam jeszcze głośnik, taki wielki, naprawdę duży głośnik ogarnąłem, gdzie właśnie wszystko jest na moim sklepie, wpadajcie, sprawdzajcie hity na Wielkanoc. Link w opisie, czekam na was. Także dołączcie, a my teraz bierzemy kamery.
Zabieramy kamery, idziemy je szybko podłączyć na dół. I schodzimy tutaj na dół, szybko zamontujmy kamerę, pyk, jedną tutaj, podłączmy sobie, drugą tutaj sobie podłączę, dobra, żeby widzieć, trzecią z tej strony, dobra, i tutaj zamknę jeszcze drzwi, żeby tutaj, uwaga, nie wszedł w razie W. Kamery zamontowane, jeszcze jedną zamontujemy sobie tutaj, żeby on jak będzie wchodził czy coś, dobra, pyk, zamontowałem i trzecią, gdzie tu dać, dobra, wiesz co, my się schowamy tutaj, tak, to będzie dobry pomysł, chodź, tutaj mam właśnie różne kamery moje, tu zamykamy drzwi, żeby nas nie widział, o, i tu możemy sobie wysiedlić, Patty, tu chodź podejdź.
Dobra. Dobra. Wow. Ale to jest siedziba.
Biorę i teraz sobie zobaczmy, pyk, uwaga, klikamy, bierzemy jedyneczkę i widzimy właśnie wszystko na kamerach, gdzie się chowamy, ukrywamy w pokoju. Dobra, kuchnia jest na razie pusta, nic tutaj nie ma, dwójka też jest pusta, trójka, dobra, chyba on to sobie jakieś żarty były, bo nikt tutaj nie przychodzi.
No mi się też tak wydaje, że chciał tylko przestraszyć nas.
Okej, na trójeczce też jest pusto, zobaczę sobie jeszcze tutaj tak, czy coś widać pomiędzy właśnie tymi liściami? No ty, no nikogo nie ma. Czekaj, wezmę sobie czwórkę. Też jest pusto. Ej, czekaj, czekaj, słyszałem coś.
Ja też coś słyszę.
<gasps> Zaraz, zaraz, czekaj, to jest on, to jest on, to Jhon Pork! Jo, to jest on!
O, ile tu jedzenia! Zjem wszystko. Jakie dobre, jakie dobre. Hiu.
On zjada nam wszystkie jedzenie z lodówki! O nie, wszystko nam zeżarł pewnie!
Nasze zapasy!
O nie, nasze zapasy, on idzie i wszystko wyjada! Jak on wygląda w ogóle, patrzcie, jak, co jest? Jak ono ma twarz w ogóle? On jest normalnie jak...
Ale on jest brzydki.
No brzydki jest Jhon Pork i normalnie se idzie, patrz, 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 idzie, idzie i nam zjadł normalnie w lodówce jedzenie, grzebał nam w lodówce i zjadł i se teraz idzie, patrz, jeszcze lody se je, no nie serio, jeszcze lody i grzebie jeszcze mi po...
Nie podoba mi się.
Ej no, jeszcze mi grzebie po rzeczach, patrzcie, jeszcze lody wsuwa i patrz, tutaj w skrzynce nawet patrzy, no nie, dobra, musimy zrobić na niego pułapkę, tak być nie może.
O fuj.
Ej, wkurzyłem się, zróbmy na niego pułapkę, Patty, musimy tego John Porka złapać. Ja tu w skrzynce mam właśnie łopatę oraz kilof, weźmy teraz takie kilka rzeczy, następnie chodźmy z nimi i teraz jak weźmiemy sztuczną trawę oraz spajki, zrobimy na niego pułapkę. Mam świetny pomysł, jak on wchodzi do nas przez te drzwi, bo on wszedł tędy, tak, o tędy, ma otwarte drzwi, okej, on idzie tędy. Teraz ja mam taki fajny pomysł. Tutaj moglibyśmy właśnie połączyć, okej, nie ma go, dobra, nie ma, nie ma, lewa, prawa, okej, nie ma go.
Ostrożnie.
Dobra, wykopimy teraz tutaj dziurę, zróbmy teraz dziurę, taką wielką, długą dziurę, weźmy, kupmy i teraz połączymy to z trawą, że tu właśnie trawa, jak on wejdzie, to wpadnie i zrobimy pułapkę.
A no tak, to jest genialne.
Tak, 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 tak. I tutaj damy właśnie kolce, czekaj, teraz o taka głębokość wystarczy, dobra, z tej strony, żeby to była właśnie długa, głęboka dziura. O, elegancko. Dobra, tu możemy dać teraz tu, jeszcze z tej strony, czekaj, bo my musimy tu wejść. To raz tej. Okej, tu robię spajki, patrz, jedne, drugie, trzecie, czwarte, tak, spajki, jak on wpadnie, to się pokuje i go w ten sposób złapiemy. Nie będzie nam wyjadał jedzenia po prostu z lodówki.
No tak, dokładnie.
Dobra, tutaj postawię, czekaj, ups, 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 dobra, muszę tu jakoś też wyjść.
Uważaj na siebie, żebyś się nie pokuł.
Dobra, muszę jakoś wyjść. Hops, hops, hops. Dobra, wychodzę i teraz to rozwalam jeszcze kilofem. O, rozwaliłem. I jeszcze postawię spajki. Aj, nie mogę. Dobra, jedno miejsce takie będzie. Okej, i teraz tutaj dajemy trawę. Patrz, trawę. Bum, bum. Ona jest sztuczna. Patrzcie, to jest taka cienka trawa, że jak na nią się depnie, to się w nią wpada.
To jest właśnie takie sztuczne. Teraz kładziemy tą trawę tutaj, ładnie, musimy ją postawić. Patrzcie, jak zakrywamy, to będzie nasza taka pułapka, nie? Dobra, z tej strony, hops.
To jest genialne, SmileSlow.
Okej, dobra, tak elegancko. I jest, dobra, jest teraz uważaj, żeby w to nie wpaść, przejdź bokiem, tutaj bokiem musimy przejść, tutaj, o, jak on tu wejdzie, to wpadnie, to się tak oznacza, widzicie? Dobra, i teraz postawmy tutaj jakieś mięsko. I tu zostawmy otwarte drzwi, teraz daj kurczaka, Patty, masz jakiegoś kurczaka? O, masz, dobra, jest, patrz, mamy teraz kurczaka, weź mi, o, patrzcie, mamy teraz i weźmy go, postawmy, elegancko, postawmy go w tym miejscu, otwórzmy jeszcze te drzwi, dobra, jak on będzie widział z daleka, że tu leży pyszny kurczaczek, on będzie chciał wejść i w bum wpadnie!
Patrz, jaki fajny, duży.
Tak, tak, chodźmy teraz szybko tutaj, będziemy to wszystko widzieć na kamerach, ta pułapka jest genialna. I wchodzimy do środka, pyk, i patrzymy teraz na kamery, żeby wpadł tam. <laughs> Dobra, weźmy sobie czwórkę kamerę, nie, czekaj, trójkę, żeby widzieć. Okej, jest czwórka, dobra, trójka. Okej, mamy teraz wgląd, jak on będzie szedł, wyczuje to mięsko. Czekaj, czekaj, gdzie on tutaj jest? Popatrzmy sobie. Z której strony on podejdzie? Czekaj, od szyby z tej strony nie, dobra, na lewo, patrzymy teraz. O, idzie, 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 idzie. O, czuję, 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 czuję.
Jest, jest, to zadziała chyba.
O, co ja czuję? Jakie mięsko! O, ale bym se wszamał, takie dobre. Jakie mięsko! Tak, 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 zjem sobie. Zjem sobie, chodź mięsko. A, co jest grane? Co się stało?
Jest, jest, złapał się! Chodźmy, Patty, do niego, złapał się! Haha!
<laughs> Super.
Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy szybko, zapaliśmy Johnny Porka, zapaliśmy Johnny Porka, let's go! Teraz po nim jest, ha, tak nas straszył, to teraz ma za swoje, za swoje.
Teraz ma za swoje, zadziałało.
Patrz, mięsko nie ruszył, on tu wpadł do środka, po prostu. I co Johnny Porku? Haha, zostaje złapany, złapany! Złapany jest... Zaraz, zaraz.
Ej, gdzie on jest?
Co jest? Ej, gdzie jest John Pork? <gasps> No był, ej, był tutaj. Ej, zaraz, zaraz.
Przecież widzieliśmy na kamerach.
Gdzie on jest? O-o. Dobra, wiesz co, Patty? <laughs> Nie ma go, schowajmy się, szybko, szybko, schowajmy się, schowajmy się, dawaj, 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 idziemy do pokoju.
Dobra, szybko.
On gdzieś uciekł, o-o, on nie wpadł. Ej, jak on to zrobił, jak on to przeżył? Przecież spajki go powinny pokuć. Chodźmy, wróćmy się szybko, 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 wróćmy, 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 wróćmy.
No też tak myślę właśnie.
Okej, zamykaj te drzwi, zamykaj te drzwi, dobra. Okej, tutaj jesteśmy bezpieczni. Dobra, tutaj będzie po prostu bezpiecznie, jesteśmy w Ups. Przepraszam, to nie my.
Oj, mam was! Chodźcie do tatusia, chodźcie, dam wam buzi.
Nie, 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 fuj, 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 żadnego buzi, żadnego buzi, uciekaj, Patty, w nogi, w nogi, let's go, uciekamy, rura, wyskakuj przez okno, nie przez, nie, nie tam, nie tam, przez okno skacz, <laughs> przez okno skaczę, cały czas lecę, let's go, dobra, i uciekamy szybko przed Johnem Porkiem, niestety, on tu jest i też biegnie za nami.
Fuj! Zostaw! Ja lecę!
Co będzie dalej?
O nie!
Zostawcie subika, pamiętajcie o łapeczce, a my szybko uciekamy z wioski, bo Johnny Pork tutaj jest. I też pamiętajcie, żeby wejść na mój sklep, dlatego, że są hity na Wielkanoc, link w opisie, dawaj, Patty, szybko zwiewamy.
Uciekamy ze Smilandii. Chodź, chodźcie szybko, znalazłem coś. Zobaczcie, co tutaj jest. To koszyk wielkanocny, wow! Ile tu rzeczy. I jeszcze, czekaj, czekaj, tam są lampki. Zajączek przyniósł mi naprawdę duży koszyk z prezentami. A takie rzeczy w koszyku wielkanocnym możesz mieć i ty. Wpadaj na mój sklep smileslow.pl, bo Wielkanoc już zaraz.